1,5 stopnia na plusie. Silnik bardzo powoli się będzie rozgrzewać, mimo że to jest benzyna, ale jest już na zewnątrz chłodno, więc zajmie to nieco więcej czasu niż zwykle. A my będziemy sprawdzać w międzyczasie, ile na odcinku 25 km w mieście finalnie będzie wynosiło średnie spalanie silnika 1.6 MPI w przypadku Skody Octavii. Zaczynamy. Do pierwszych świateł wynik przerażający 29,1 litra. Ale to wiadomo, że to tylko na początku pokazują się takie zatrważające wartości. Zobaczymy za kilka kilometrów, czy uda się wyrównać to spalanie na przykład do 10 litrów. Temperatura silnika nieco wzrosła, 16 litrów, przejechaliśmy niecały kilometr. Samochód już się przełączył automatycznie na gaz, co można zobaczyć <laughs> między innymi po tym, jaka ilość pary z rury wydechowej się wydostaje właśnie po przełączeniu na alternatywne źródło zasilania. Jesteśmy na trasie Siekierkowskiej, dozwolono 80, jedziemy gdzieś tak 90-100 na godzinę. Spalanie bardzo szybko spada. Chwilowe w tym momencie, nie przyspieszając, to 6,3 litra. Przejechaliśmy mniej więcej już odcinek 2 km, spalanie spadło do 12 litrów. Jest już i 9,7 po przejechaniu 6 km. Z dosyć dużą średnią prędkością, bo z prędkością 42 km na godzinę. Jak na miasto, jak na razie, całkiem sporo. Teraz spowalniając skupimy się na hamowaniu silnikiem, a nie zwykłym hamulcem i redukcją biegów, dlatego żeby uzyskać jak najlepszy rezultat, jak najmniejsze spalanie. 9,1. Po prostu wcześniej puszczam pedał przyspieszania i spokojnie daje się dotoczyć samochodowi pod światła. Hamuję dopiero w ostatniej chwili. Znaczy w ostatniej chwili. <laughs> Dopiero pod koniec zaczynam zwykłe hamowanie. Już dobiliśmy do 8,3. Tak naprawdę najbardziej optymalny odcinek trasy, na którym mogliśmy jechać bardzo płynnie, mamy już za sobą. Teraz będzie nieco gorzej, ale też nie będzie tragicznie. Zobaczymy za kilka kilometrów. Tak dalej 7,5 litra na setkę średnie spalanie. Przejechaliśmy kilometrów 13. Po Warszawie. Kilka postojów na światłach. 6,8 spalanie, 22 km za nami. Za chwilę jeden przystanek w okolicach galerii handlowej, a potem jeszcze kilka kilometrów przed siebie. Przy okazji przystanku warto zwrócić uwagę na to, że niektórzy będą mieli w tym roku pierwszą skrobankę.
Jeden stopień już tylko na plusie. 6,8 spalanie. Wyskakuję na chwilę, za moment wracam i postaram się jeszcze coś uczknąć z tej kwoty. Przed nami ostatnie kilka kilometrów, a sytuacja raz się poprawia, raz się pogorsza. Było 6,9, jest teraz 6,8, wcześniej też było 6,8, ale kluczenie po parkingu niestety nie sprzyja eco-drivingowi. Jestem już na swoim osiedlu, 6,7 jest wynik. I teraz jadę na dwójce, na luzie, żeby zużyć jak najmniej paliwa, ale i tak jeszcze najgorsze przede mną, bo trzeba wjechać do garażu i tam trochę pomanewrować. I wam pokażę, jak bardzo trzeba pomanewrować, żeby wbić się w to pechowe miejsce parkingowe, które akurat mam. 6,7, jedziemy na luzie. Jeszcze taka ciekawostka, ile samochód spala jadąc na jałowych obrotach. Wbrew pozorom nie tak mało, bo 7,3 litra na setkę było, dopóki nie wcisnąłem pedału przyspieszenia. Teraz szybko wyciągam pilot. Już go od razu otwieram. No, otwieram nie pilot, bramę garażową otwieram. I wjeżdżamy. Bo czas też gra na niekorzyść średniego spalania, zwłaszcza takie kluczenie w parkingu. I już 6,8. Już tak zostanie niestety. No i niestety pozostało magiczne 6,9. 28 km trasa, średnia prędkość 41, więc nie jest tak źle. 1,6 silnik MPI, w który wyposażony jest ten egzemplarz Skody Octavia. Daje radę i tak naprawdę 6,9 to nie jest jakieś mega słabe spalanie. Jest to silnik dość ekologiczny, trzeba przyznać, zwłaszcza że on został ostatnio dosyć poprawiony. Jest to silnik wyprodukowany w 2012 roku. I z tego co wiem, to ze względu na normy czystości spalin sprawiono po prostu, że po pierwsze pali mniej, po drugie tak się uważa, że jest minimalnie Cichszy i ma minimalnie lepszą kulturę pracy. No jak dla mnie to ma kulturę pracy jak 10-letni Golf, bo to jest mniej więcej tyluletnia technologia silnika, lekko poprawiona, ale bez szału. 102 konie, spalanie takie jak widzicie, kultura taka, jaką słyszeliście. Czyli bez szału, ale jest to silnik długowieczny, no i też dosyć, dosyć ekonomiczny. Kiedy go się zakręci w okolice 4000 obrotów, to wtedy jest paliwożerny, ale za to nawet, nawet dynamiczny. Kłaniam się nisko.